No hej.
Może jeszcze raz musisz, nie nagrało się. Siemaneczko, ja jestem Dirtowy Bubu i witam Ciebie ze strzelnicy Dirt. Dzisiaj zaczynamy bojowym zadaniem, ale zanim przejdziemy do tego zadania, to opowiem Ci, co zrobiliśmy podczas ostatniej sesyjki. A w sumie to digging session łamane na wkrętarka session. Ogarnęliśmy wybicie drugiej. Mieliśmy taki problem, że jedna z płyt nam się troszeczkę delikatnie zapadła, tam pod nią pękła deska i mieliśmy bardzo duży problem z dolatywaniem drugiej hopy, bo jeżeli wsysa ciebie wybicie, to bardzo ciężko jest coś na to poradzić. Dlatego nasze wybicie zmieniło teraz barwy, są cztery nowiutkie płyty i są naprawdę, naprawdę sztywne. Wszystko tutaj działa i jest naprawdę sroga wyrzutnia. Zapomniałem wziąć dzisiaj miarki. Chciałem wam to wszystko tutaj pomierzyć, pokazać, ale no nie mam czym wam tego pomierzyć, ale tak za świeżej pamięci mogę wam powiedzieć o kącie tego tutaj wybicia drugiej hopy. Ono jest dosyć pionowe, bo ma chyba 65 stopni. Sporo, nie? A przechodząc do bojowego zadania, to właśnie ono. Mam przygotowane dwie płyty. Jedna, druga i opcja jest taka, że tutaj trzeba dać je na quarter, bo quarter ma tylko jedną taką płytę i tutaj już się na łączeniu pojawił taki problem jeden, już jest zażegnany, ale był właśnie problem na łączeniu tych płyt, dlatego jeżeli przyjdzie jeszcze jedna warstwa i się zrobi zakładka w tym tutaj miejscu, że ta jedna z płyt najdzie troszeczkę dalej, to powinno być turbo spoko i właśnie się za to biorę. W międzyczasie dojechał Miki, elo, i będziemy testować.
Siemaneczko.
Ja już skoczyłem poza kamerą i powiem wam, że zmieniło się na tej linii bardzo, bardzo dużo, bo drugie wybicie jest dużo bardziej sztywne i jest zupełnie inny czas w locie. Jest taki hanging out duży, a quarter jest konkret, ale zresztą zobaczcie sami. Wow! Wow! Yo! Naprawdę klasa światowa, bardzo mi się podoba. W ogóle ostatni dzień w roku, tak nam pięknie słoneczko wyszło. Miki leci. Perfekt.
Niby taka prosta rzecz jak przykręcenie nowych płyt, a potrafi dać tak dużo. Sklepane jest jeszcze tutaj pierwsze lądowanie i dzisiaj mamy około 0 stopni. Także dzisiaj to działa naprawdę, naprawdę sztywniutko i twardo. Jeszcze chyba wkręcę kilka wkrętów w to drugie wybicie. No, ale już można latać i to konkret. Na poprzedniej sesyjce też odnowiliśmy tutaj troszeczkę pierwsze wybicie. Dawaj, Miki. Dawaj no-handera na pierwszej. Oj, oj, coś tam się podziało. Miki prowadzi pociąg. Piękny whipek. Piękny to, bo... Wow! Jak robiłem antarna, to prawie zahaczyłem o bluzę.
A ja przeleciałem trochę.
Pierwszą?
No.
W międzyczasie dojechał orzełek i zrobił ET na hipie. Ja dzisiaj tego hipa nie latam, bo jest dosyć mocno pokiereszowane. Nie wiem, może na fullu to by się spoko latało. Na dirtówce mi się tego <laughs> skakać dzisiaj nie chce. A ty, Miki, jakie masz zdanie na ten temat?
Jaki temat?
Czy chce ci się dzisiaj hipa latać?
Nie chce mi się. Nie mam ochoty, bo tam stamtąd jest za duża prędkość na drugą wtedy.
A, no i dojechał do nas Natan. I wszyscy się cykamy dzisiaj robić sztuczki na drugiej, bo jest za wysoko, za twardo i zbyt płynnie, orzeł mówi nawet.
No, leć.
Wow! W ogóle jaki klimacik jest teraz w lesie, taka delikatna mgiełka.
A jedź od razu za mną.
Wow! Wow! Bardzo lubię takie uczucie, kiedy hopeczki są takie naprawdę twarde i nie muszę się martwić o to, że jakieś z nich nie dolecę czy coś, tylko jest tak naprawdę za każdym razem jesteś taki od... O, mam futkena. Chciał. Za każdym razem też jest taki odpowiedni szum. Nie wiem, czy tak czujecie, o co mi chodzi. <laughs> Ale jest taki dźwięk po prostu twardej ziemi, jak się jedzie i bardzo lubię takie coś. Ale nie jest zamarznięte. Sui na pierwszej i no i spróbuję tą sztuczkę, którą podczas ostatniej sesyjki katowałem.
Jest sui. I teraz no-hander do one foot cana. No, ten no-hander był taki malucieńki, ale one foot can był przełożony, także jeszcze jedna próba i mamy to. Hej, dosyć fajnie. Dosyć fajnie. Myślałem, że już nie wrócę tej nogi, ale tak na styku udało się. Może zgarnę tutaj Mikiego, to nagra to od boku. Co? Nie! Nie! Przed momentem wylądował na odwrotnie położonych nogach.
Crossfoot to się nazywa.
Crossfoot.
A ja z tego tail whipa kręciłem na skateparku.
Jedziesz, malina.
Ale mówi, że nie powtarza. Może powtórzy dla was.
Ale się kręcę.
No hej. Może jeszcze raz musisz, nie nagrało się. No chopeczki są dzisiaj twarde. Orzeł się o tym przed chwilą przekonał. Jakoś tak odechciało mi się robić jakichś rotacji <laughs> i tym podobnych rzeczy. Dlatego polecimy z klasycznym przejazdem. Zrobimy one foot X-upa na pierwszej i one side'a na drugiej. I spróbujemy może one foot cana na RC. A teraz lecimy trzy tobogany i dajcie znać w komentarzu, który z nich był najbardziej dogięty. No nie, na RC na pewno nie. Wow! Ała! Ała! Następnym razem chyba zrobię tego no-handera. O jasne. <laughs> O ja.
No to jako, że mamy dzisiaj Sylwestra, to lecimy po ostatniego flipa w tym roku. Znaczy, nie dlatego, że się wywalę, tylko dlatego, że ich potem nie będę robić. Dobra. <clears throat> Pompa, flip, cyk, myk, fuch. Yo. Yeah. Yo. To lecimy z ostatnimi trzema pociągami, jako że Orła troszeczkę zmiotło z planszy, to on będzie kamerzystą, a my lecimy z Mikim.
Trochę mnie odcięło.
Trzy szybkie pociągi w slow motion. No i tyle. I w ten oto sposób kończymy dzisiejsze jazdki na strzelnicy Dirt. Były to ostatnie jazdki w tym roku 2020. Orzeł się chowa, był z nami Miki, Natan już pojechał. Także widzimy się wkrótce. Z tego miejsca jest od ekipy serdeczne życzenia na nowy rok, żeby wszystkie sztuczki siadły. No. My sobie też tego życzymy, nie?
Nie.
Sporo walniemy tripów.
<laughs> I głową o lądowanie też.
<laughs> Tego wam nie życzę.
<laughs>
A zanim się pożegnamy, to z ogłoszeń parafialnych, jeżeli masz amortyzator, na przykład Iona, Duroluxa, jakiegoś Santora czy RockShoxa, to koniecznie odezwij się do mnie na Instagramie, bo przygotowałem dla ciebie specjalną ofertę serwisową. Można naprawdę za dobry pieniądz wysłać do mnie amortyzator i po prostu go przeserwisuję, zrobię serwis podstawowy albo bardziej zaawansowane opcje, także koniecznie daj znać na Instagramie, bo tam po prostu jest mnie najwięcej. Koniec ogłoszeń parafialnych, koniec dzisiejszego odcinka i koniec tego roku. Trzymajcie się cieplutko, z fartem!